13 sierpnia 2018 roku odbyło się kolejne spotkanie z cyklu Krzysztof Wojtarowicz i Przyjaciele. Korzystając z gościnności restauracji Endorfina w malowniczym ogrodzie Pałacu Konstantego Zamoyskiego przy ulicy Foksal, mieliśmy przyjemność zapoznać się z twórczością generała Leona Komornickiego. Gość Krystyny Zbylut to postać nieszablonowa. Generał Wojska Polskiego w stanie spoczynku, biznesmen, społecznik i osoba uznana w świecie sztuki jako jej wielbiciel i mecenas. Dzisiaj, dzięki zaproszeniu przez Zbylut Galerię, mieliśmy okazję poznać generała jako poetę i fraszkopisarza.
Do tych dedykuję swe fraszki, którzy mają głowy, a nie czaszki. Prawdziwa miłość nie rdzewieje. Najlepiej o tym wiesz tylko ty, bo ty piszesz jej dzieje, powiedziało żelazo do swej rdzy. Ta fraszka trafia do celu, kiedy składa się ze słów niewielu. Dlaczego na swój los nie narzekają posłowie? Dlaczego nie strajkują oni niestety? Obywatel wtedy się o tym dowie, kiedy zabiorą im diety. Kiedy jest pełna, to nie butelka, kiedy zaś pusta, to nie kumpelka. Ci, co u koryta, taka ich uroda, że to nie elita, a jedynie trzoda. To ewolucji dzięki, mój petencie drogi, urzędnik bierze do ręki, by stanąć na dwie nogi. W narodowej sztuce, to właśnie tutaj w większości ludzie sztuki, doszło już do tego, że największą sztuką jest przeżyć do pierwszego. Jak miarodajne źródła donoszą, pułkownik chodzi na basen, a generałowi przynoszą. Z piechoty nie byłoby żadnego pożytku, gdyby nie była jednorazowego użytku. Uwiodła go pierwsza dama, więc zasługą jest Adama, że ulegamy niejednej damie, bo mamy to po Adamie. Kiedy Polsce zadaję pytanie, dokąd idziesz, pytam ciebie, to słyszę odpowiedź na nie, najpierw muszę dojść do siebie.
Panie generale, bardzo, bardzo dziękuję, że znalazł pan czas, żeby być gościem naszego wydarzenia. Jest mi bardzo miło.
Na zakończenie zadaliśmy naszemu gościowi pytanie, czy inteligencja pomaga w życiu, czy przeszkadza?
Bardzo dobre pytanie, chcę powiedzieć, <laughs> bardzo dobre. Napisałem taką fraszkę. <clears throat> Mądrość demokracji nie jest cnotą, kiedy miernota rządzi miernotą. Wie pan, tak, dlatego że w wielu miejscach inteligencja nie pomaga, a przeszkadza, utrudnia, dlatego że w wielu miejscach jest sporo ludzi, którzy trzymają ster w ręku, posiadają bardzo poważne kompleksy.
Dziękujemy.